I komu ma służyć?
Znajdujemy się w Lipowej, gmina Opatów, powiat opatowski. Lipowa słynie z zakładu niegdyś doświadczalnego, zakład gospodarstwo sadownicze. W tej chwili tym gospodarstwem sadowniczym opiekuje się pan Piotr Zieliński i pan Damian Kozłowski. Jest to 150-hektarowe gospodarstwo, które uprawia jabłka w systemie pełnej ekologii. Tutaj jesteśmy przed hotelem pracowniczym. Hotel na 50, nawet do 60 osób. Dzięki uprzejmości właśnie właścicieli, ale też radnego pana Waldemara Bocheńskiego, który osobiście się zajął tym problemem, udostępniamy miejsca dla uchodźców wojennych i pan wojewoda Zbigniew Koniusz dzisiaj wizytuje właśnie to miejsce. Jesteśmy gotowi do przyjęcia około 60 osób. Już kilka osób zamieszkuje w tym obiekcie. Panie wojewodo, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, no cóż, wojna wymusza niekonwencjonalne postępowanie, ale postępowanie oparte na empatii i pomysłowości. Ja bardzo się cieszę, że zarówno właściciele obiektu, jak i radni, jak i samorządowcy różnych szczebli zajmują się bardzo wszechstronnie problemem uchodźstwa. No cóż, pierwszą falę udało się przyjąć i na terenie Świętokrzyskiego mamy prawie 4000 osób narodowości ukraińskiej. Przygotowujemy się niestety na kolejne fale i te fale mogą być równie liczne albo jeszcze bardziej. Dlatego bardzo się cieszę, że takie miejsca jak choćby tutaj przedstawione są w województwie. Wiadomo, to nie jest hotel pięciogwiazdkowy, ale warunki są naprawdę bardzo dobrze. Jest i zaplecze kuchenne, i pewne przestrzenie, które można wykorzystać jako nawet świetlice dla dzieci. Także, no cóż, przygotowani jesteśmy. Oby nigdy te miejsca nie znalazły tyle osób chętnych, żeby tu przebywać, oby ta wojna jak najszybciej się skończyła, ale jeszcze raz bardzo dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że te miejsca są udostępniane, za to, że tak szybko odpowiedzieli na apel wojewody, ale przede wszystkim odpowiedzieli chyba sobie na apel własnego serca, że chcemy pomagać bratniemu narodowi ukraińskiemu.